Kaśka poszła na wesele. Yeah, wjeżdża! Kaśka. Powiedziała mi, że wesele jest w Gdańsku. Może. Mewy. Gówno. Patrzę. A ta idiotka jest w Krakowie. Dobra. Że ona z geografii to zawsze imbecylem była. Ona na Azerbejdżan mówi Azerbejdżastan. A stolicą Polski jest miasto, w którym ostatnio była. Kaśka poszła jako +1. No i normalny człowiek by pomyślał: Boże biedna, czy ona się odnajdzie? Żeby miała z kim rozmawiać. Ja miałam z tyłu głowy to, że ci ludzie Kaśki nie znają. A jak poznają, no to się mogą przestraszyć. Cisza. Nie odzywała się cały dzień. Rano wchodzę na Instagram. Co tam oglądam storki itp. O! Trąba też był na jakimś weselu, ale to sezon naprawdę! O kurczaki! Patrzę, a na storce Trąby Kaśka. Wchodzę na storkę Kaśki, a tam apogeum. Cheers! To nie ja byłam Ewą. My dzisiaj takie. Widzicie. I wy się zastanawiacie, dlaczego ja wam nie pokazuję Kaśki. Trąba. Jak się orientujesz, która to Kaśka, to to jest moja przyjaciółka. Jestem z niej dumna! No dała se. A wiecie, co jest najlepsze? Wy myślicie, że Kaśka wiedziała, że Trąba jest na weselu? Nie. A was zapraszam na Instagrama.